No idź, Domino. Idź, bo nie masz nikogo. Wal do przodu.
Patrz.
Dobrze. Stoki, pokazuj się! No. Yeah!
A... Nie, to są ci słabsi.
Ale ta Gieksa też nie jest pierwszym składem.
No nie. Co ty, to jest chyba jakiś trzeci.
Trzeci, no.
Albo drugi, no.
Kurwa, popchnął go.
Ten...
No, no.
Toki Ajowi. No, ale mocniej.
Do końca!
Bieg! Bieg!
Graj, graj, graj!
Biergo, biergo!
Jeszcze raz!
I spokój, Jara. Wrzutka. O. Domino, przyjmij, kurwa, i z tym balonem.
Brawo! Te, z tym...
I wszyscy głośno! Zawsze wierni i oddani!
To się będzie kończyć generalnie za 15 minut.
No to tu przyjedź.
14 gwiazd blask oświetla śląskie miasta. Teraz tam, czas nastał, by zabłysła 15, uszy nadstaw. Słyszysz ten śpiew? To P.
Idziesz, idziesz, ładnie po boku idziesz! Ładnie!
No, dobrze, dobrze!
Jest!
Domino!
Je.
W ich żyłach niebieska krew, strażnicy niebieskich stref, niepodzielni, a dzielni, władcy starośląskich dzielnic zawsze wierni. Tradycja to śląskości miernik, wy jesteście mierni, nic nie zmieni korzeni, a my na sektorze urodzeni, ochrzczeni na pierwszym szpilu, pionierzy śląskiego stylu, chociaż naśladowców tylu. Ciągle z tyłu to nie utopia, kopia to kopia zero, warte ksero, patrz i ucz się stereo, świecę przykładem jak nukleo. Naszych złotych 14 gwiazd blask daje światło dla śląskich miast łask. Nie zdobędzie takich inny klub, bo każdy prawdziwy Ślązak z ruchem aż po grób, aż po grób, aż po grób, aż po grób, aż po grób. I ruch, ruch HKS, każdy wrzeszczy ten okrzyk dla leszczy złowieszczy, to powód waszych dreszczy, was tam błogi ma
Tak jest. Dobrze. Domino do przodu, kurwa, taką piła by mu dali.
Ale mu to podał.
No. Ale dobra, ja lepiej do przodu. Idź, a kurwa, idź do...
Jeszcze teraz! Teraz rzuta! Jest!
Wybił to, nie?
Ja.
Nie.
Nie, Domino.
Domino, ja.
Jakby to puścił do tego, to Stoki by to...
To jest ostatni mecz.
Ja. Cicho, bo że nie widział, jaka jest bala.
No, do przodu.
Rozsądek podpowiada z drogi, gną się pod wami nogi, gdy na was spojrzeniem wrogim zerka psychołobuzerka, z twoim strachem zagra w berka, to wielka niebieska erka, śląskich legend bohaterka, zna Adlerka i nawzajem.
Teraz jak tu... A gdzie on jest? Ładnie!
I wrzuta lekko, miękko.
Jest, no, szybko!
Dobrze! Masz Stokiego!
Dobrze. Stoki po prostej, Stoki, Oli do przodu! Nie w ta strona się obrócił, co miał.
Ale on tak zauważył, że tak
Oli!
Pory nikt nie skory do pokory, bo na dwa kolory chory, jakie fory, nie ma sory, bo sektory na batory swe opory uczą tracić, pięknym za nadobne płacić. To dla niebieskich braci, liryczna piona, terror na stadionach, peronach i mikrofonach. Naszych złotych 14 gwiazd blask daje światło dla Śląska.
Brama.
Jest punkt, nie?
Ja, brama.
Na razie chodź po trawkę boso, ale nie wolno wchodzić tam na chodnik.
No, sōm sie to wsadzi.
Też nie jestem pewna, czy ktoś czegoś nie wyrzucił. Jakiegoś szkła, no tego nie wiesz, no ale... No dobrze, a jak jest wieczór, to już nie widzisz, kto tutaj co wrzuca.
No, do niego, za nim, nie popuść mu!
Miast łas, nie zdobędzie takich inny klub, bo każdy prawdziwy Ślązak z ruchem aż po grób, aż po grób, aż po grób, aż po grób, aż po grób. Rodowity Ślązak nie kibicujący niebieskim koszulkom to jak rodowity Niemiec kibicujący Turkom. I doprawdy nie wiem, kto dał psychotropy waszym krawcom, ale lepiej weź barwy i zostań honorowym dawcą. Tu psychofan będzie sprawcą, ruszy w bój niebieska horda, chyba że ty w stylu Forda znasz się na rekordach, a wtedy jak TW to głos śląskiego gniewu, ze świata hurany śpiewu. Ruchu my ci damy doping, a ty graj nam na mikrofonach, zawsze wydajna niebieska ferajna będzie dbała, by niebiesko-biała chwała trwała, a ty dalej sobie mała. Masz o niebieskich migdałach, między bajki włożę to, że mamy plamy na honorze. Niebieska RK to Bożek, życie w niebieskim kolorze, urodzony na sektorze, spłodzony w rytm bitów, ARK na piersi, największym zaszczytów, sensem bytu. A ty tu sprawdź ten tytuł, punchline niebieskiej ferajny to styl nadzwyczajny, dajmy skrajny rap dla śląskiej krainy. Dla nas to coś więcej niż poprzeczka i dwa słupki, a duma śląska jest jedna, choć zdarzają się podróbki w gruncie rzeczy. Jesteście podobni do Benny Hilla, cały czas śmieszni, a na koniec i tak dajecie dyla. Chwila, chwila, weź się nie wysilaj, władza to nasz fach, wy rządzicie ino w snach, pozdrówcie od nas wasz strach. Naszych złotych 14 gwiazd blask daje światło dla śląskich miast łas. Nie zdobędzie takich inny klub, bo każdy prawdziwy Ślązak z ruchem aż po grób, aż po grób, aż po grób, aż po grób, aż po grób.
Walcz, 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 walcz!
Jest. Czysto.
Prawie.
Zawsze wierni i oddani, psychofani zgrani. Każdy hajduczanin staje murem, szale w górę, wszyscy chórem. Naszych złotych 14 gwiazd blask daje światło dla śląskich miast łask. Nie zdobędzie takich inny klub, bo każdy prawdziwy Ślązak z ruchem aż po grób, aż po grób, aż po grób, aż po grób, aż po grób.
Na szczytach kominy dym spowiją ta ziemia. Brudne familoki, miejsce mego pochodzenia. Tutaj zawsze to samo, co się wyjrza bez okno. Ludzie na ulicy twarze im od sadzy mokną. To tak odtąd, aż kaś po szary horyzont worki węgla. Ludzi tu po rynkach gryzą łzy na pyskach ludzi pracy. To jest Śląski, Ślązacy, nic nie muszę ci tłumaczyć. Zrozumieć to raczysz, widza tukej młodych chłopców, co na starcie już przepadli. Padli w łapy tym, kierę przyszłość nam ukradli. Słysza modlitwa na ustach tych, co na dół jechać muszą. Pozwól Boże wrócić na wierch się dziś, Panie, na blond duszą. Tu zaklęte, w każdej cegle zapisane, w każdej ścianie. Wściekłość fatra na pędzyjo i cichutkie bajtliłkanie. Tukej nic się już nie zmieni, żywot zmieniony w konanie. Bez lata widziałem, jak wygląda życie wycierane czasem jak szczewik na tricie. Bez lata słyszą już te obietnice, że będzie lepiej. Pożyjecie, obejrzycie. Bez lata widziałem, jak wygląda życie wycierane czasem jak szczewik na tricie. Bez lata słyszą już te obietnice, że będzie lepiej. Pożyjecie, obejrzycie. Bez lata widziałem, jak wygląda życie wycierane czasem jak szczewik na tricie. Bez lata słyszą już te obietnice, że będzie lepiej. Pożyjecie, obejrzycie. Bez lata widziałem, jak wygląda życie wycierane czasem jak szczewik na tricie. Bez lata słyszą już te obietnice, że będzie lepiej. I co z tym robicie? Wajwarta chłopcy opracowują plany, kaj skoczyć na kęsy, czy Żyd już nagrany. Kaj aj zapłacić, kaj lepiej zapłacą, bo w gorcach pusto i pić nie ma za co. Pytam się was, to droga ta pokosą, w to noc suchową, przed łaską Bożą. Czemu się zagubił, zawiesił w przestrzeni? Czemu Bóg opuścił ten kawałek ziemi? Ja znam tę historię z własnego doświadczenia. To prawda okrutno, nic tu się nie zmienia. Bez lata to samo, my napiętnowani Ziemi.
4 minuty.
Dobrze! Brawo! Mam to! Pięknie! Podanie dobre, nie? Idziesz, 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 idziesz! Ładnie, ładnie, przygotuj się. Ładnie. Dobrze.
Ależ to.
Wracaj, Domino! Zasuwaj! Kevin, wracamy na swoje!
Jak ôn go niy rozpodoł, to
Trzech
na jednego bramkarza.